Witam wszystkich bardzo serdecznie i to jest moje zgłoszenie do Twoje 5 minut. I uważam, że powinniśmy zacząć od wyjaśnienia challenge'u. Więc proszę Państwa, challenge polega na tym, że podchodzę do ludzi i pytam się: Przepraszam, przepraszam. Mogą Pani powiedzieć, Mika wygra Twoje 5 minut? Mika wygra Twoje 5 minut. Mika wygra Twoje 5 minut. Same fakty, proszę Państwa, same fakty. A teraz zapraszam do następnej części tego filmiku. Ogólnie jestem Julia Mika, jestem z Gdyni i mam 19 lat. Od dziecka chciałam robić content i nawet moje stare filmiki są na YouTubie. Możecie je oblukać. Ogólnie jak sobie coś wymarzę, to to nie jest moje marzenie, tylko to jest dla mnie cel, ok? Dlatego nagrywam ten filmik, dokładnie. Amelia, ile mam czasu? Nieważne. Tak, jestem fajną osobą, jestem mega pozytywna i nie boję się niczego. Żartuję, boję się żab. Nienawidzę żab. Mam właśnie na trzecie piętro, więc jestem zmęczona. Jestem tegoroczną maturzystką. I mega dużo porąbanych historii mi się przydarzyło przez ten czas. Dlatego zachęcam Was do pytania się swoich rodziców, jakie są ich szalone historie z tego czasu. I wstawiajcie TikToki pod hashtagiem studniówkowy flashback. Moja mama nie była na studniówce, bo był stan wojenny i nie było studniówki. A mój tata tak się n***ał, że nie pamięta. Pytanie, czy ty nagrasz TikToka do hashtagu studniówkowy flashback?
Tak.
Dobrze. Dlaczego? Proszę Państwa, już 28 lutego wychodzi film 100 dni do matury, w którym jest pełno akcji i pełno różnych szalonych rzeczy opowiadających o tym czasie przed maturą i studniówkowym, więc zapraszam do oglądania filmu 28 lutego. Więc jakby Pani mnie opisała?
Przychodzi na zajęcia, pracuje, uśmiechnięta, z dużą wyobraźnią.
Okej, super. I co jeszcze ma Pani do powiedzenia widowni?
Mika wygra twoje 5 minut.
Czy im powiedzieć?
Mika jest najlepsza wygra swoje 5 minut.
Okej, teraz przyszedł czas na taki bardziej spokojniejszy kadr, bo jestem już w domu. Jak mnie moi znajomi opisują, to może się ich zapytajmy. I to właśnie zrobiłam. I tu są screeny, jak mnie opisują moi znajomi. Następną rzeczą jest, co jest dla mnie ważne w życiu i czym się kieruję. W życiu dla mnie najważniejsze jest spełnienie siebie, bo uważam, że nie ma sensu robić nic, co nie jest zgodne ze mną i mam zamiar spełniać każdy swój cel i przynajmniej próbować spełnić, bo wiem, że jeśli bym czegoś nie spróbowała, to bym do końca życia żyła z myślą, a co jeśli bym jednak to zrobiła.
Since when has it become not cool to try?
Fucking loser.
I to jest coś, czym się kieruję w życiu, taka moja najważniejsza rzecz. Żeby próbować wszystkiego, łapać każdą okazję i nawet jeśli coś nie wyjdzie, to wszystko się dzieje z jakiegoś powodu. No. Więc dziękuję za oglądanie mojego filmiku zgłoszeniowego. Widzimy się w programie, proszę Państwa. Pamiętajcie, Mika wygra twoje 5 minut.